Śmieszki śmieszkami, ale <laughs> dzień dobry, witamy kolejny odcinek na kanale Skoda Gadać. Dawno nie było Staszka.
No tak trochę nie było mnie.
Rok. Prawie.
No prawie rok.
Dobra, pół. Powiedzmy, że pół, przez całą zimę. Jesteśmy sobie na działce, mamy taką ładną pogodę pod psem, więc mamy plandekę. Mamy coś innego niż na ostatnich filmach, ale też jest fajne. I mamy obraz nędzy i rozpaczy w postaci Andorii z lampką.
Całkiem, całkiem średni silnik.
Całkiem średni silnik. No i teraz Staszek będzie po kolei rozkręcał, żeby dostać się do czego?
To cudowne uszczelki pod głowicą.
No, będzie uszelka pod głowicą zrzucana.
Grana.
No i tak, no.
A no ale na razie to my mamy fa fa fajny materiał. Taki py pyszności w odmie siedzą.
Wow, uderzyłem się o maskę. Pyszności w odmie.
Mmm.
Mniam.
Mniam pyszności.
Mm. No trzeba będzie wszystko porobić po kolei.
To ty...
W ogóle zobacz, jak mi alternator zardzewiał.
No co ja ci poradzę, żeś kupił, kurczę, jakiś zamiennik z nie wiadomo kąt.
Przepraszam bardzo, to jest jedyny zamiennik, jaki kupiłem tutaj. No, także my będziemy tu odkręcać śrubki. Znaczy Staszek będzie odkręcał śrubki, bo ja się na tym nie znam. Ja zrobiłem tylko to, co umiałem. <laughs> To co widać. A, i jeszcze mamy, mamy ładną podpórkę.
Ale mogłeś się odkręcić w wiskoza.
Ze zderzaka. Zrobiłem opaski, nie ma o co oprzeć. Także Staszek odkręca i potem trzeba mi pamiętać, jak to złożyć. Bo coś czuję, że to nie Ducato, mówisz?
To nie, to nie Ducato z urwanym rozrządem.
No. Nie, tu rozrząd jest dobry, tylko trzeba mi nowy założyć i tak.
Nie, ale w Ducato klient urwał rozrząd tak, że silnik zaczął y, być w kawałkach wyciągany.
O matko. Pięknie. No dobra. Poodkręcamy i do was wracamy, jak coś tu się zniknie. Staszku, pokaż wszystkim, jak się nie ściąga paska w Lublinie.
A wkładamy śrubokręt, bo powinienem generalnie pompę od wspomagania wkręcić, ale, odkręcić, ale ja mam to w nosie. Sie.
I pasek nam złazi. Proszę bardzo.
Zdjęte. Pasek. Mm, in made in India.
Mm, nieoryginalny.
Ale, ale jest całkiem ładny.
Ale ładny.
Niepopękany.
Zostaje.
Czego nie można powiedzieć o tym pasku?
Cicho! Założyłem nowy alternator, założyłem stary pasek. Cicho. Miało tylko, miało tylko na działkę dojechać.
No, <laughs> dobrze, że dobrze, że to nie jebnęło w trasie.
Miał tylko na działkę dojechać, a potem zapomniałem o nim.
Mhm.
Cicho tam, dobra. Nie znacie się wszyscy. Patrzcie, jeszcze cztery i pół tysiąca oblatał.
No.
No. A tam już poluzowane. Teraz każdy powie, o nieprzykręcony był, skoro tak łatwo się zdejmuje. Na pewno. A potem jak się napierdzieliłem, żeby założyć ten pasek,
Oj tam.
a leżałem pod samochodem, żeby to <laughs> zrobić.
No bardzo leniwy.
Kurwa.
Eee, muszę wypikać. <laughs>
Spokojnie, to nie pierwsza minuta filmu.
Wiem. Dobra, zdejmiemy to wszystko i zobaczymy, co dalej. A mi kapie na głowę, ta plandeka nie jest szczelna. Świetna plandeka, bardzo dobra, bardzo dobra robota pod plandeko. No. I pyk, i cyk, i fuch. I majster zdjął.
Ja ten pasek zdecydowanie już do wymiany.
Sezon jeszcze oblata. Jak, jak u mnie w firmie.
Tak, mhm.
Sezon jeszcze przelata.
Okej.
Tak w ogóle zobaczcie, jaką macie klepiankę nam zbudował. Jaki ja miałem pomysł, nie? I nie, nie wieje, nie kapie, nie pada. A Staszek popsuł. Coraz bardziej psuje samochód. Coraz mniej przypomina mi to silnik, który znam. No.
E, tak jakoś wyszło.
Aż wstanę. Słuchajcie, podniosę się, bo ja nic nie robię, jak zwykle, nie? Jak ktoś robi za mnie, to ja nic nie robię. No, yy, Staszku, co tutaj się dzieje?
Wyszedł termostat na spacer.
Jest tu.
<clears throat> Opuścił lokal.
By, by, był tu.
E, spokojnie, jest tutaj.
Jest tu.
Prawdopodobnie całe to gotowanie wyszło z termostatu, który stoi dęba.
I się poddał, ale to on musiał poddać się po trasie. Bo w, na początku było dobrze.
Możliwe.
Więc poddał się na trasie. A nikt, a nikt by go nie podejrzewał, bo był ładny.
Alternator wyszedł na spacer, jak napalony York przed wazektomią.
Alternatora nie ma. Nie ma. <laughs> Okej.
No i osłona rozrządu wyszła.
Okay. No i mamy rozrząd. I teraz, no i teraz jest ta część, której ja nie lubię. No.
Pasek rozrządu.
Pasek rozrządu.
Zwany również taśmociągiem.
Tak. I to trzeba będzie tutaj a, zdjąć.
Ustawić na znaczki.
Tak. Świetna sprawa.
No.
I potem mamy dalej, no wiskoza. Wiskozy nie odkręcimy, bo nie mamy takiego dużego klucza, ale wyjdzie nam z pompą, jak to Staszek powiedział.
Wyjdzie.
I potem mamy już co?
Same przyjemności.
Same przyjemności.
Same przyjemności. Ciekawe, ile będzie urwanych szpilek od kolektora.
Zero.
Ja niestety obstałem, że się na pewno to od wydechowego poobrywają.
Nic się nie urwie, nic się nie urwie, to jest Lublin, on się nigdy nie urywają śrubki, tu nigdy się nie urywają śrubki.
Także... E, zaraz. E, gdzie my nie mogliśmy odkręcić śrubek?
No. Od drzwi elektrycznych.
Od drzwi elektrycznych jak Sport.
No ale dobra, no. Dobra, no. Tu, tu będzie dobrze, no.
Czepiasz się.
Czepiasz się dokładnie, ale patrz, jaki on jest suchy. Jest, jaki on jest zażygany tutaj.
On nie cieknie. On nie znaczy terenu.
On nie cieknie. Nie, on, on jest zapocony.
Tak.
A to jest różnica.
Nie, tam jest wszystko suche na dole, więc on nigdy nie znaczył terenu. Ale jak już będziemy to ściągać, to wszystkie uszczelki mu się pozmienia, no. No, także...
Yy, w suszarce do włosów trochę oleju, ale to, to normalne.
No, jest suszarka. Fajnie. Dobrze, ta kamerka jest mała, można wszędzie się tam dostać. Telefonem byłoby ciężko. No dobra, to co, zdejmujemy, zrzucasz to wszystko, ustawiasz.
Tak. Pozbywamy się pompy wody i potem ustawiamy rozrząd. A, i jeszcze będziemy widzowie wymieniać olej w pompie wtryskowej.
Mm. Mniam.
Mniam.
Kurde. Fajnie będzie. No to, o, czaj, będę, ej, teraz będę jak taki typowy prezes, patrz.
Ty jesteś zawsze prezes.
Ale zobacz. To rób.
No.
<laughs> No. Czaj, ile ci płacę za godzinę?
W chuj będziesz musiał zapłacić.
Za mało.
Słuchaj, teraz to musisz z osiemdziesiąt złotych za godzinę.
O cholera, dobra, to jedźmy do domu jednak, ja to sam podkręcam.
Dwa, żeby wyszły wtryskiwacze. Ale te to wyjdą. Nawet na chama łomem wyjdą. Natomiast świece żarowe. O, to będzie piękne, jak się urwał.
Tak będzie.
Będzie trzeba do Robercika zadzwonić. siedemdziesiąt złotych od sztuki wyciąganie świecy żarowej.
Oj. Dobra, damy radę. To wracamy jak, jak co? Jak wiskoza zejdzie, tak?
Jak zdejmiemy pompę wody?
Pompa wody z wiskozą. No dobra. A ja nogi zabiorę, bo mi tak niewygodnie w tej pozycji.
Hmm. Dobrze. Jest całkiem średnio.
Jest całkiem średnio.
Tak.
Ogólnie to Staszek przekalkulował, że około pięć godzin zajmuje zdjęcie głowicy. W tym silniku. Przy dobrym dostępie i przy tym, że wszystko wyjdzie.
Tak. A nie dalej jak wczoraj rozkręcałem silnik w Citroenie i urwałem wszystkie yy, główki od szpilek.
No. Bo to Citroen.
Ale silnik Peugeota!
I to P S A, i to P S A, więc co tutaj? Jeden ciul, a to, a to je polskie. Trochę niewiele.
Pierdolili się z tym piętnaście lat z skonstruowaniem tego silnika, nim go wprowadzili.
I, i widzisz, dlaczego jest taki dobry?
No.
Mało się pierdzieli? Mało się pierdzieli.
Ale cieknie z niego jak z młodej dziewicy.
Uszczelnimy.
Okej.
A wiesz, że i tak zrobi piętnaście tysięcy i znowu będzie ciekło. Bo to Andoria.
Bo to Lublin.
One tak mają. Nie, nie, to nie Lublin, to Andoria. No i dobra. Dobra, o! Panie, uważaj pan. Bo tu nie ma, pan kierownik nie ma K K K kasku.
Kakasko.
No.
Pan kie, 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 kierownik. Ma kakasko.
Nie ma K K K kasku. No dobra.
Pan kierownik ma ten, rozciętą głowę, bo się znowu walnął w ten nawiew, tak.
Tak? No dobra.
A tu znaleźliśmy te...
Odkręcimy, zdejmiemy i do was wracamy.
Dobra.
Przed chwilą był temat. Yy, Staszek się kręci wałem. Tak sobie próbuję ustawić na górny, górny martwy punkt. Rozrząd. I tak pytam się w pewnym momencie, Staszku, ale nie byłoby ci łatwiej, jakby on był na luzie?
No co ja poradzę, że on zostawił go na biegu, jak jakieś zwierzę.
No ja zawsze, zawsze sobie, ja mam tu kamyczek, tu jest kamyczek ogólnie, żeby się nie stoczył, ale ja się i tak boję, że on się zawsze stoczy, bo kamyczek to jest ciężkie, to przepchnie kamyczek. No ale już teraz będzie ci łatwiej teraz to kręcić.
Już się ustawiło nawet.
No, widzisz.
Tak.
To jest rozrząd.
Mhm. Najprostszy jaki się da.
No. Piękna sprawa.
Tak.
Naprawdę, nawet wam tak pokażę bardziej o tak o. Piękna sprawa.
No i pompa oczywiście W S K Tomaszów Lubelski.
A kurde, jest W S K Tomaszów Lubelski. Or original.
We can be original.
A i zobaczcie co to o.
Nie.
Mniam. W ogóle to jest cały taki przyżygany trochę, ale to tylko Lublin. Ważne, że nie leje się pod spód.
Mhm.
Więc ekologia jest zachowana. No. To co teraz?
No teraz będziemy ten luzować śrubę od koła pasowego. Bo inaczej paska nie, nie ściągnę.
Czyli może być śmiesznie. Czyli może być śmiesznie.
Ale mamy do tego przyrząd.
Mamy do tego przyrząd. Tu jest przyrząd. O, był.
Nie, nie ten, ten obok.
Nie ten. Aha! Electrical.
Tak. Tylko nie pamiętam, w którą mańkę on kręcił. Ale dobra.
Dobra, da radę. Panie, najwyżej dokręcimy. Ale tu jest rzeczy, Matko Boska, Częstochowska. No gdzie się przewracasz? Leż. Znaczy, stój. W sensie. O, ja sobie siądę. I co, będzie łutu tutu?
Będzie klej, jep, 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 jep.
A powiem wam, nasz patent cały czas działa. Już pół godziny jest tak ten i działa. O matko. O Jezu, hurdur. Wow. To poszło.
Tak. Wystarczyło poprosić.
Kurde. Kurde. No tak, weź to teraz kręć kluczem. Nie ma opcji.
Dobrze.
<clears throat> Nie zeszłoby.
Nie zeszło. Dobrze.
I koło pasowe robi... A, nie mamy młotka. Nie mamy czekicia.
Spokojnie.
Mamy grzechotku. Tylko mamy grzechotku.
Zaraz się namówi. Namówimy, to koło zejdzie.
Damy radę.
Tak. Za niejaką chwilę aktualizacja.
Dokładnie tak. Ale się odkręciło, kurde. Także próbujemy zdjąć koło pasowe. Staszek mówi, że schodzi.
No, schodzi.
Jakiś postęp jest. Ale siedzi mocno.
Bo ktoś się założył na silikon.
No można, można.
A zdejmujemy tylko po to, żeby mieć łatwiej dostać się do paska.
Tak.
Łomat. Łomatka. Zawiało. I okazało się, że koło jest dwuczęściowe.
Tak.
Jeszcze w tym wszystkim. Więc teraz nam ta górna część schodzi. A potem dopiero ta dolna jakoś.
Ale już prawie wyszło nam.
Prawie, prawie. No, da się wsadzić łoma, więc jest naprawdę dobrze.
No. Eee. <laughs>
A był prosty.
Tak. Ale jest dobrze.
I trzy, dwa, jeden, leżysz. O! Blisko byłem.
I poszło.
Poszło.
Z gruzem.
Bardzo ładnie. To co teraz? A pompa wspomagania? Trzeba ją ruszać? Nie.
Nie.
To dobrze. Zostawmy, bo ona działa. No ją zostawmy w cholerę.
Ale przesunął nam się rozrząd to ząb od tego wszystkiego. Ale to nie problem. Zaraz ustawimy go jeszcze raz.
No. Okej. Luzujemy napinacz.
Tak, dokładnie.
Przed chwilą Staszek ustawił z powrotem o ten ząbek, żeby było dobrze.
Tak.
Żeby G M P było ustawione jak należy. I co teraz?
Mhm.
Teraz poluzujemy tego i już pasek nam zacznie złazić.
Tak, dokładnie.
No dobra. Jesteśmy od środka. Wziąłem się za robotę, Staszek mnie zmusił do ciężkiej pracy. A myślałem, że sobie posiedzę. No, zdemontowałem śruby od kolektora tutaj od, od rury wydechowej. Mamy zdjętą pokrywę zaworów. Staszek stwierdził, że samochód może mieć faktycznie ten przebieg, bo tak tutaj wszystko wygląda, jakby miało z trzysta tysięcy. Całkiem ładne. Albo, albo jest po dobrym remoncie, nie? O, Staszek gdzieś poszedł. Tu jest. Ja tu se gadam, a on tu se stoi, se pije. No. E, także mamy taki obraz sytuacji. Odkręcamy teraz wszystkie po kolei śruby, zdejmujemy zawory i będziemy się dostawać tam dalej, głębiej i kolektory zrzucać. Będzie fajnie. Nie, Staszku?
Tak.
<laughs> No, nieważne co, ale tak, no.
Myślisz, że ja cię nie słyszę.
Nie.
Na pewno mnie nie strzeli. Dobra, dawaj mi grzechotkę, odkręcamy to.
Co to będzie? Siedemna... Płaska siedemnastka.
Ja nie chcę płaskiej siedemnastki. Ja chcę grzechoczącą siedemnastkę. No, tak przyjemnie, lekko idą, że może nawet jedną ręką mi się uda. No, no jedno dobre. Trochę, trochę przeceniłem swoje możliwości i możliwości tych śrubek. Ale nie. Dobra, pójdzie. No ale chodzi o to, że to te dolne poodkręcane. Teraz te, te górne od, poodkręcam, tylko się muszę dobrze tutaj zapierać, żeby to jedną ręką zrobić, więc może lepiej nie. No, ale tam, tam jest Staszek. Widzicie Staszka?
No niestety jestem.
Jest Staszek. Dzień dobry. No, taka, taka to dobra robota przy Andorii jest. Dałem teraz Staszkowi, żeby trochę popracował. <laughs> Co by się chłopak nie nudził.
Czy ja się kiedyś nudziłem przy Lublinie?
Nie. Przy Faworytce też nie, przy Felicji też nie.
No, super też nie.
No, przy Superbie też nie.
Chodź tu, chodź do dziadzi. Dziadzia cię na chuj wsadzi.
Nie, ładnie. I jeszcze ta, ta bliżej tutaj mnie. I wszystko. I reszta pójdzie palcem.
Po palcu.
Dobra, poszło. To wykręcamy. Wykręcamy całą resztę. Całą zgraję. Paluszkiem. Będziesz tam zrzucał te śrubki?
Słucham?
Te śrubki tam do jakiegoś pojemnika będziesz zrzucał?
Tak.
Dobra.
No czekaj, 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 czekaj. To zrobimy. Teraz to będzie tylko głowica. Głowiczka. Przepraszam.
Głowiczka. Bo ta głowica czka. To jest głowiczka.
Głowiczka. To jest głowiczka, bo tu jest tylko wałek rozrządu.
No, jakie ładne. Kurde. Dobra, odkręcimy wszystko, zrzucimy i do was wracamy. Dobra, Stachu zdjął yy, węża od odmy. I najprawdopodobniej zaraz będzie kombinował, żeby nam to zeszło. Żeby nam główka poszła do góry. Już idzie do góry, bo widzę.
Nie mamy jednej śruby odkręconej.
Której?
Aha. Tu, z przodu. Nie odkręcona jest jedna jeszcze.
To pompę wtryskową Motorpal, najlepsza. Bosch to jakiś niemiecki wynalazek, już nie jest taki dobry.
Jak to zmawia sławne powiedzenie, rzeczy Boscha wrzuć sobie do kosza.
Tak.
Dobra, wrzuć tam tą śrubę.
Doliła. Rurka od turbo. Niestety przy odkręcaniu się poddała.
I powiedziała, że se pęknie. No ale taki, taki był w sumie obraz od samego początku. Odkręcam teraz tutaj. Tam się dokupi. Na szczęście do Lublina. Nie, Staszku, do Lublina to się wszystko dokupić oryginalne.
Tak.
To jest piękne.
Ale przez chwilę miałem zawiechę.
Tak, przyjąłem zawiechę, bo tutaj Staszek mówi, e, dziesiątka. Nie, najpierw, że siedemnastka. O, dziesiątka. Mówię, nie, trzynastka. Mówi, nie, kurwa, niemożliwe. Przekłada, mówi, o kurwa, masz rację. No, także odkręcam to i będziemy zrzucać czapę całą, nie?
Nie, no jeszcze musimy odkręcić kolektory, żeby odkręcić pozostałe trzy śrubki, które się okazały, że jeszcze nam trzymają głowiczkę.
Jeszcze kolektory. Eee, ja pier...
Wałka rozrządu.
Mówiłeś, że pięć godzin nam to zajmie?
O, słuchaj, tak...
Przeliczyłeś się.
Nie.
Nie no, już, już ze cztery.
Trzy.
No to jeszcze mamy dwie. Dobra.
Ale tamto to już jest pikuś.
Mhm.
Pójdzie.
Mhm.
Jak z mm, buta strzelić.
Mhm. No, no dobra. Wierzmy, że tak będzie, no.
Cie, ciesz, ja bym się na twoim miejscu cieszył, że tu są sześciokątne śruby, a nie jakieś torksy.
No. Bo to polski samochód.
Wczoraj zepsułem, bo wczoraj zepsułem silnik klientowi, odkręcając śrubki.
Bo to polski samochód. Oj to. Oj to. To jest polski samochód, polska konstrukcja, wszystko, więc tu są normalne śruby, jak mechanik przykazał. I konstruktor. Dobra.